Spotykamy się, ponieważ e, postanowiliśmy połączyć siły. Aplikacja sygnaApp dedykowana do zgłoszenia sygnałów przez sygnalistów oraz nasz system postanowiły się zintegrować w zakresie wymiany danych, między innymi o poświęconym czasie pracy nad obsługą zgłoszeń sygnalistów. Karol, jakbyś mógł powiedzieć dwa słowa o sygnaApp?
System, który stworzyliśmy w sygnaApp, system do zarządzania zgłoszeniami sygnalistów, bo przyjmowanie zgłoszeń sygnalistów to jest jakby tylko jeden, jeden z elementów tego systemu. Zbudowaliśmy, dostrzegając pewną potrzebę, którą zidentyfikowałem, analizując akty prawne Unii Europejskiej, a w zasadzie przygotowując się do jednego ze szkoleń, o co zostałem poproszony już prawie dwa lata temu przez jedną z firm szkoleniowych, żeby poprowadzić szkolenie na temat sygnalistów. Wówczas, analizując te przepisy, dostrzegłem problem, który, który u nas dopiero powstanie po, po wejściu w życie przepisów krajowych, to znaczy obsługa procesu, obsługa procesu w firmach i w instytucjach publicznych, zarządzania zgłoszeniami sygnalistów w taki sposób, który zapewni obsługę tego procesu w sposób legalny, w sposób zgodny z przepisami, bo za samym tym procesem kryją się obowiązki administratorów tych danych, czy to w zakresie gromadzenia danych, czy prowadzenia postępowań wyjaśniających, czy zapewniania poufności tego, tego procesu. Więc jest to, te obowiązki jakby generują, czy, czy, czy mogą być dla niektórych podmiotów problematyczne, może nawet nie tyle z punktu widzenia czasochłonności czy skomplikowania procesu, ale ze względu na to, że ktoś tym się musi zająć. I, i aplikacja, którą my stworzyliśmy w sygnaApp, jest odpowiedzią na te potrzeby, odpowiedzią, która ma zdigitalizować i zautomatyzować proces obsługi tych obsługi zgłoszeń, przez co ma ograniczyć ilość czasu poświęcanego na tą, na te dodatkowe obowiązki administracyjne pracodawców.